Witajcie, moi drodzy, pozdrawiam Was bardzo, bardzo serdecznie. Dzisiaj nie z obcej krainy, ale z naszej ojczyzny, z ukochanej Polski. Jestem tutaj właśnie na wakacyjnych szlakach. Znajduję się na obrzeżach Karkonoskiego Parku Narodowego. Mam taką malutką tyci chwilkę i chciałabym ją wykorzystać na to, aby się z Wami spotkać, aby podzielić się z Wami dzisiejszym Słowem Bożym. Jest ono piękne, jest ono takie bardzo optymistyczne i dlatego mam wielkie pragnienie w sercu, aby powiedzieć kilka słów do Was na jego temat. Kochani, przejdę od razu do czytania. Jest to czytanie z Księgi Rodzaju. Posłuchajcie tego długiego fragmentu. Juda oraz jego bracia przyszli do domu Józefa. Juda, podszedłszy do niego, rzekł: Pozwól, panie mój, aby twój sługa powiedział słowo wobec ciebie i nie gniewaj się na twego sługę, wszak ty jesteś jak faraon. Pytał mój pan swoje sługi, czy macie ojca lub brata? Odpowiedzieliśmy panu mojemu, mamy starego ojca i jeszcze jednego najmłodszego brata, zrodzonego przez niego już w starości. Brat tego najmłodszego nie żyje, został on więc jeden z tej samej matki i dlatego ojciec go pokochał. Rozkazałeś sługom twoim, sprowadźcie go do mnie, abym mógł go zobaczyć. Jeśli nie przyjdzie z wami wasz najmłodszy brat, nie pokazujcie mi się na oczy. Gdy więc przyszliśmy do twego sługi, ojca naszego, powtórzyliśmy mu twe słowa, panie. Potem zaś powiedział nam ojciec, idźcie znów, aby zakupić dla nas żywności. Odpowiedzieliśmy, nie możemy iść, pójdziemy tylko wtedy, gdy z nami pójdzie nasz najmłodszy brat, bo nie możemy pokazać się owemu mężowi, jeśli nie będzie z nami naszego najmłodszego brata. Wtedy powiedział nam twój sługa, a nasz ojciec, wiecie, że jedna z mych żon urodziła mi dwóch synów. Jeden wyszedł ode mnie i pomyślałem sobie, że został rozszarpany przez dzikie zwierzę i więcej go już nie widziałem. Jeżeli i tego drugiego mi zabierzecie i spotka go jakieś nieszczęście, to sprawicie, że moja siwizna zstąpi do Szeolu wśród niedoli. Józef nie mógł opanować wzruszenia i wobec wszystkich, którzy tam byli, zawołał: niechaj wszyscy stąd wyjdą. Nikogo nie było z nimi, gdy Józef dał się poznać swym braciom. Wybuchnąwszy głośnym płaczem, tak że aż słyszeli Egipcjanie oraz dworzanie faraona, rzekł Józef do swych braci: ja jestem Józef. Czy ojciec mój jeszcze żyje? Ale bracia nie byli w stanie mu odpowiedzieć, gdyż na jego widok ogarnął ich strach. On zaś rzekł do nich: przybliżcie się do mnie. A gdy oni się przybliżyli, powtórzył: ja jestem Józef, brat wasz. To ja jestem tym, którego sprzedaliście do Egiptu. Ale teraz nie smućcie się i nie wyrzucajcie sobie, że mnie sprzedaliście, bo dla waszego ocalenia od śmierci Bóg wysłał mnie tu przed wami.
Kochani, niezwykle wzruszająca scena, niezwykła scena, kiedy to bracia Józefa przychodzą do niego po zboże. Wtedy na ziemi panuje głód, a Egipt ma zapasy żywności ze względu na to, że faraon posłuchał Józefa, swego zarządcy. Pamiętamy, że Józef miał sen, w którym było 7 krów tych tłustych, 7 krów chudych. No i odczytał ten sen jako zapowiedź 7 lat urodzajnych i 7 lat nieurodzajnych. I faraon posłuchał tego, co powiedział mu Józef, miał do niego zaufanie. No i w Egipcie zostały zgromadzone te zapasy żywności. I teraz przychodzą do Józefa jego bracia, bracia, którzy, jak pamiętamy, sprzedali tego Józefa kupcom. Najpierw chcieli go zabić, bo byli zazdrośni o to, że ojciec bardziej miłował Józefa niż ich, ale później na prośbę jednego z braci stwierdzili, że nic im nie przyjdzie ze śmierci brata, lepiej będzie, jak go sprzedadzą. I wydaje się, że ta historia się smutno zakończyła. Ojciec był przerażony tym, to był jego umiłowany syn, bardzo cierpiał z powodu straty tego syna. A teraz ci sami bracia, którzy wyrządzili właśnie taką wielką krzywdę Józefowi, stają przed nim, prosząc go o to, aby poratował ich w tych trudnych chwilach głodu. Józef ich poznaje, oni natomiast nie wiedzą, że to jest Józef. Zachowują wobec niego dystans, taki jaki zachowuje się wobec urzędnika wysokiej rangi. Oni wiedzą, że od Józefa zależy tak naprawdę ich życie. Więc ten język, którego używają, jest takim językiem bardzo oficjalnym. Juda przemawia w imieniu tych braci, tak? I mówi, no panie, nie gniewaj się, sługa twój, ja jestem twoim sługą, twoim sługą jest nasz ojciec. Nazywa siebie i braci i tego ojca sługami. Czyli uniża się, korzy się przed tym Józefem. A Józef cały czas wie, że to są jego bracia, ci, którzy wyrządzili mu taką wielką krzywdę. Wyobraźcie sobie taką sytuację, że stoi przed wami ktoś, kto wyrządził wam wielką krzywdę, kto naprawdę chciał was zabić, kto chciał się was pozbyć. I teraz przychodzi i prosi was o litość. Niesamowicie musiało to poruszyć Józefa, musiały się w nim kotłować różne emocje.
Ale zobaczcie, jak on się zachowuje ostatecznie. On objawia to, że on jest tym bratem odrzuconym, tym bratem, którego oni chcieli się pozbyć. On wyjawia całą prawdę i, moi drodzy, przebacza im. Przybliżcie się do mnie. A gdy oni się przybliżyli, powtórzył: ja jestem Józef, brat wasz, to ja jestem tym, którego sprzedaliście do Egiptu, ale teraz nie smućcie się i nie wyrzucajcie sobie, że mnie sprzedaliście, bo dla waszego ocalenia od śmierci Bóg wysłał mnie tu przed wami. Zobaczcie, jaka niezwykła miłość musiała być w sercu Józefa, jak Bóg musiał przez te lata zmienić jego serce z takiego młodego cwaniaczka, który się tak wynosił ponad tych swoich braci. Bóg uczynił z niego takiego prawdziwego mężczyznę, kogoś takiego, kto jest w stanie przebaczyć swoim oprawcom, tym, którzy go odrzucili, którzy go zdradzili. Kochani, kilka tutaj się wniosków nasuwa mi z tego czytania. Pierwszy to jest taki, że właśnie każdy z nas jest wezwany do takiego dojrzewania i że wszystkie trudne doświadczenia w naszym życiu możemy potraktować jako takie pole do tego, abyśmy mogli dojrzewać, jako taką możliwość dojrzewania, że każde trudne doświadczenie możemy naprawdę albo odrzucić i stwierdzić, że to jest coś tak bardzo bolesnego, coś tak bardzo niedobrego, że my tego nie chcemy, buntujemy się przeciwko temu i tak naprawdę nic to doświadczenie nam nie daje. I tak czy siak jesteśmy w tym doświadczeniu, natomiast ono nam nic nie daje. Albo możemy te trudne doświadczenia traktować jako możliwość właśnie doskonalenia siebie, jako możliwość przemiany pewnej, która się może w nas dokonać pod wpływem tych trudnych doświadczeń. Trudne doświadczenia są trudne, są bolesne, są niefajne, ale jeśli już są, mogą być zawsze wykorzystane dla dobra. I Bóg zawsze chce być z nami w tych trudnych doświadczeniach i chce nas poprowadzić ku głębszej dojrzałości, ku takiemu, moi drodzy, piękniejszemu człowieczeństwu. Jeżeli już nam się to przydarza, tak, to wykorzystujmy te trudne doświadczenia, moi drodzy. Ja tak sobie, wiecie, myślałam wczoraj o mojej mamie, bo w tych dniach jestem tutaj przy niej i mogę się z nią widywać. Mama jest bardzo ciężko chora, jest osobą leżącą, jest osobą po udarze, taką, która wymaga stałej opieki. I wczoraj sobie tak myślałam znowu, kiedy patrzyłam na mamę, że to trudne doświadczenie, bardzo trudne, które zmieniło całkowicie życie mojej mamy, ale też życie rodziny, która jest blisko mamy, że ono dało też dużo dobra. Ale wiecie, Nikt z nas tego doświadczenia tak nie odrzucił, nikt z nas się nie zbuntował przeciwko Panu Bogu, nikt nie powiedział: Boże, dlaczego to nas spotkało, dlaczego my tego nie chcemy, my się na Ciebie obrażamy teraz, bo mama z takiej osoby naprawdę energicznej, osoby w pełni sił stała się osobą całkowicie zależną od innych. My Ciebie teraz odrzucamy. Nie, nikt z nas tak nie powiedział, lecz każdy, no a szczególnie te osoby, które są najbliżej mamy i są najbardziej zaangażowane w opiekę nad nią, przyjęły tą całą sytuację jako takie, wiecie, no swego rodzaju wyzwanie, jako taką sytuację, w której trzeba się jakoś odnaleźć. I muszę wam powiedzieć, że ja widzę dużo dobra, które się w ciągu tego 1,5 roku dokonało. To są takie sprawy bardzo osobiste, ale naprawdę no widzę przemianę. Widzę dobro. A druga sprawa, która wynika tutaj z tego pierwszego czytania, to jest to, że my widzimy w Józefie Chrystusa. Józef jest figurą Chrystusa, Józef jest obrazem Chrystusa. W Józefie możemy zobaczyć, jaki jest Chrystus, w tym zachowaniu Józefa. Zobaczcie, że ten Józef nie wypomina braciom tego, co oni zrobili. On im po prostu przebacza. On chce, żeby oni się do niego przybliżyli. Ich ogarnia strach, kiedy się dowiadują o tym, tak, że to jest Józef. Oni się boją, że zostaną ukarani za to. A Józef mówi: przybliżcie się do mnie. Przybliżcie się do mnie. I taki jest właśnie nasz Jezus, moi drodzy. On chce, żebyśmy przychodzili do Niego z naszymi grzechami, z naszymi popapranymi życiorysami. On nie gorszy się żadnym człowiekiem, On nie gorszy się największym grzesznikiem, ale chce, żeby ten grzesznik do Niego przyszedł i żeby po prostu mu ten grzech wyznał, żeby się przytulił do Niego. Mamy w Chrystusie pewność przebaczenia, ale musimy stawać przed Nim prawdziwi. Nie udawać, że jesteśmy kimś innym. Nie udawać, że jesteśmy grzeczni, nieskazitelni. Nie stawać przed Nim w jakiejś takiej, wiecie, sztywności, w obawie, że On nas nie zrozumie. On wie najlepiej, co jest w naszych sercach i On pragnie naszej szczerości, On pragnie naszej prawdziwości. Tego pragnie nasz Bóg, bo tylko Jeżeli zrzucimy taką, wiecie, skorupę, którą mamy na sobie, taką zbroję, którą się oddzielamy od Chrystusa, możemy się do Niego przybliżyć. Ta skorupa to nasza nieprawdziwość, to jest to, że kreujemy się na kogoś innego, to jest to, że nie potrafimy się przyznać do naszych grzechów, do naszych słabości. To jest skorupa, to jest coś, co nas oddziela od Chrystusa. Tak jak nie możemy zbudować, moi drodzy, relacji dobrych, zdrowych, pięknych, głębokich z ludźmi, jeśli nie będziemy prawdziwi, tak samo nie możemy zbudować relacji z Chrystusem, takiej głębokiej, dobrej, prawdziwej, a właściwie po prostu nie możemy zbudować relacji, no bo relacja zakłada to właśnie jakąś taką wymianę, jeśli nie będziemy prawdziwi. Więc, moi drodzy, bądźmy przed Chrystusem prawdziwi, nie bójmy się tego, że On coś odkryje. Nie kreujmy się na kogoś innego, stawajmy przed Jego obliczem tacy, jacy jesteśmy. On pragnie naszej prawdziwości, On pragnie nas przytulić takich, jakimi jesteśmy. Ale mi się kolory tutaj zrobiły teraz niesamowite, no. Jakaś taka się zlałam z tą zielenią, moi drodzy. Może to już znak, że trzeba kończyć. A więc, moi drodzy, jeszcze mój wiersz i uciekam stąd, z tego pięknego miejsca. Bliski Bóg. Być może zachowujesz się wobec Chrystusa jakoś nienaturalnie i sztywno. Traktujesz Go chłodno, jakby kimś obcym i niedostępnym był. Być może w rozmowach z Nim używasz wyuczonych, grzecznych formułek. Starasz się kimś idealnym być, a On tęskni za czymś zupełnie innym. Pragnie wziąć cię w ramiona i rozbroić zabezpieczenia twe. Chce patrzeć w oczy ciebie prawdziwego, z tobą prawdziwą budować szczerą więź. Czy pozwolisz mu na to? Czy zrzucisz szczelną skorupę, która od niego oddziela cię? Czy uwierzysz, że on się nigdy tobą nie gorszy i nie musisz niczego udawać, lecz po prostu wtulić się w niego i przyjąć miłość, którą chce dotknąć cię. Kochani, trzymajcie się cieplutko, do następnego razu. Nie wiem, kiedy to nastąpi, jak będę miała tylko chwilę, to na pewno się z wami spotkam. Z Panem Bogiem, pa!